Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Amonga, jest 18:30. Zaczynamy kolejną granko, ja już sobie nastawię na... O, Maciek, weź nastaw na publika.
Już sekunda.
Kod już jest udostępniony na zakładce społeczności. Póki co jest tam parę ziomków ze mną, którzy uzyskali kod troszeczkę wcześniej. Więc jest tutaj ze mną djmaciao, którego już parę razy wypromowałem. On zarąbiste składanki robi, link oczywiście do jego kanału jest w opisie, przywitaj się.
Witam serdecznie wszystkich.
Jest Y2J, szczerze nie mam pojęcia, kto to jest, i Bulbuzaur. Domyślam się, kto to jest. <clears throat> Ale... Nie, Bulbuzaur to akurat wiem, kto to jest. Bulbuzaur to jest mój ziomek z PSki, ale Y2J to nie mam pojęcia, kto to jest. Dobra, to poczekamy sobie jeszcze chwilkę, mam nadzieję, że serwa nie wywali. To jak coś, to będę musiał kod zmienić. O.
O, dobra. O, i gitara.
No dobra, no to odpalaj. Jedziemy. Serwer jest pełny, więc Sorensen. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Ja sobie oczywiście dźwięki z gry wyłączyłem, bo mnie trochę drażniły. <clears throat> Sobie mikrofon wyłączyłem teraz. To Maciek... Maciek mnie teraz nie słyszy. Dobra, mikrofon Dobra, ja się wyłączyłem mikrofon, więc jak coś, to ja jestem martwy, więc się nic nie odzywam.
Ciekawe coś chciało?
<clears throat> No właśnie, tak trochę licho. <clears throat> Dobra, są cztery osoby. Czy tak, dwa miejsca się zwolniły, więc jak ta runda się skończy, to już kolejne osoby wlecą. Dwie, mam nadzieję. Więc czasami jak ktoś, jeżeli jest serwer pełny albo jest na chodzie, a jakieś miejsca się zwolnią w trakcie gry, to poczekajcie, tam załóżmy te 10 minut i może dołączycie. Uda wam się dołączyć. Ach, kurde.
No, o, to...
Dobra.
O nie.
Ty, jak mnie ktoś zabije, to ja się nie będę nic odzywał, po prostu mikrofon będę wyciszał.
Dobra, dobra.
No, ale jak już jesteśmy, już widzisz, jak jesteśmy już w kopie, no to akurat załączę ten mikrofon. Dobra. <clears throat> Lecę w weaponsy.
A ciebie... Nie, nie, bo ciebie wywalili po prostu, tak o. Siema smoku. Dobra.
No właśnie, też się zastanawiam, dlaczego mi tak wywalili, no.
No niektórzy tak po prostu robią, żeby ten... O cholera.
Przybliżę.
Co za muzyczka? Chłopie, żebym nie został zgłoszony za... Ej, co jest? What the fuck?
Co?
Ej, co się dzieje? Ty na odcinku sobie u mnie zobaczysz. Gościu fioletowy na środku w kafeterii wygląda, jakby wskakiwał do wenta, ale on wskakuje w podłogę. <clears throat> No chłopie, no sobie zobaczysz na odcinku, jak to wygląda.
No co jest? Kurna, z 6 razy musiałem tą...
Dobra, pierdzielę, już game over. Ewidentnie. <clears throat> No.
No ale nie wiem dlaczego, z jakiego powodu zostałem wyrzucony. No nie było w ogóle żadnych podejrzeń.
Podejrzeń, no.
Podejrzeń.
Dobra, poczekamy, aż serwer będzie pełny. Ej, czemu ja jestem tu? Tu mi pokazuje czerwony jestem. <clears throat>
Czerwony?
Znaczy, no na czacie mi pokazywał. No. Ej, dwóch... A nie, dobra, dobra, jestem brązowy. Tu bug był jakiś. <clears throat> Dobra, do Medbaya lecę.
<laughs> Dobra.
Dobra, ja się zeskanuję teraz. Nie dotykaj mnie. A. Dobra, wyciszyłem się.
O!
Wyciszyłem się teraz. <clears throat> Teraz będzie debata. Kto mnie zabił?
Któż to mógł być? Jakiś przebiegły gracz.
Jezu.
No jak ja znowu? No co wy pierdzielicie? Nie no nie wierzę w tą grę.
Gra nie ma nic do tego, tylko ludzie. <clears throat> Ach ty! Ty... Ej, ty kogoś zabiłeś w ogóle? Halo? Maciek, jesteśmy Marcin, możesz się odezwać. <laughs> Chyba focha strzelił. Halo, weź się odezwij.
Czekaj, o. Z wrażenia coś się stało. Ej, ale wiesz co znaczy, ja nikogo nie zabiłem, nie?
Właśnie jak ja przedtem, jak robiliśmy gierki próbne, gierki próbne, taki tutorial dla ciebie, to ja też nikogo jeszcze nie zdążyłem zabić, a już kurde było wiadomo, że to ja, nie? Jak nawet nie...
Patrz, ja byłem tu na samym dole w silcach, koło wenta stałem sobie, już chciałem w niego wskakiwać, no ale no...
To nie, może cię ktoś zobaczył.
Ale ja nie wskoczyłem w Wenta.
Aha. No to nie wiem.
Ja stałem i nagle zgłoszenie było i nagle poszło wszystko na mnie.
O. No to nie wiem, kurde, kto.
Jak coś, to Bulbazaur jest jeszcze tym
Dobra, ale ja się nic nie odzywam.
impostorem.
Znaczy zresztą nawet jak coś tu napiszę, to i tak nie będą widzieli, nie? Bo ja jestem martwy przecież, no.
No, no, no. Delicja. Mamy delicję kogoś takiego?
Y2 Delicja? Tak jest, żółty z bananem na głowie. No i uwaga. Ja. Czyli mówisz, że bulbuzaur, nie?
No, bulbusz.
No dobra. Teraz możemy sobie poruszać tematy, jak jesteśmy martwi, a zresztą i tak z nikim nie prowadzimy jeszcze konwersacji. No ja z tym nic zrobić nie mogę. Ja tylko i wyłącznie taski mogę wykonywać, no. Fuck.
A ja nic nie mogę właśnie.
Fuck. Fuck, ty... Delicja left the game. <clears throat>
Oj, chyba nie zdążę. Oj, oj, oj. Aj, zdążyli.
Na styk.
32.
Na styk poszło. Tu dziecko siedzi.
<laughs> Ktoś zostawił.
<laughs> Dziecko ktoś porzucił. <clears throat>
Jeśli ktoś chce, niech się zgłosi w komentarzu.
No. Dziecko jest całe i zdrowe. Co prawda lekką depresję złapało, ale...
O, wygrałem. <laughs> No.
No ładnie, Maciuś. Czekaj, sobie przyciszę, bo mnie jest za głośno, żeby też za głośno na filmie nie było, dobra. Dobra, poczekamy. Może ktoś jeszcze się załapie. <clears throat>
Teraz trzeba się ogarniać.
Tu. Dobra, nie, w medbayu nic nie mam, czyli tak. Mhm. Tu już?
Oj, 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 tak szybko.
O kurde. Ładnie.
Dwóch graczy?
Oj, Maciuś gwizdże, to coś się dzieje.
Jaki boomer? Gdzie tu boomer jest? O, jest boomer.
Boomer, a kto, który to boomer? A nie, cyjanowy, no.
Ten na dole.
Cyjan, no. <clears throat>
Boomer.
Dobra, ja szczerze, to już widzę, że się harmider robi. Ja wezmę na... Ja nie wiem, na kogo głosować, biorę skipa. Nie wiem, jak ty.
To ja walę w boomera.
Co? <clears throat> Oj, oj.
No zobaczymy. No jest. Was not a impostor. Aha, was an impostor, czyli jak człowiek wyjdzie, zanim się ujawni napis, to znaczy, że był impostorem, dobra.
S.
Kozak. Kurde, ja znowu nie poszedłem tam, gdzie miałem... Cholera. Dobra, Maciuś, widzę, że jesteś czysty. 1, 6, 0, 0, 4, dobra, jedno poszło. Weź ktoś to drugie napraw. Ta jedynka ciągle za mną łazi. Jakiś podejrzany on jest.
Freddy? Freddy? Węcie cię. Freddy.
Jak to jeden ciągle za mną łazi? Nie, ja jestem czysty. No pajace głupie.
Ja daję skipa, no nie wiem.
Ja jedynkę. No głupki, kurde, debile. Co za kretyny.
No to nie ty?
To nie ja. Ja bym jedynkę obstawiał, bo ciągle za mną łaził.
Ale się
Na bank. Ja nie mogę, ludzie, myślcie trochę.
A to kipowe. Oj, oj. Biegną do mnie. Jedynka tu jest. Ej, biały, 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 biały. Leć do emergency meeting, szybko.
Dobra, muszę to dobrze rozegrać. Ja do Maćka mamy ciszony mikrofon, więc ja do niego nic nie mówię, bo ciągle za mną łaził. Dobra, do pełna. W elektryka coś muszę zrobić, to wezmę to od razu po drodze. Cyk. Zrobimy to szybko. No dawaj, Maciuś, Maciuś. Ewidentnie. A nie różowy co mu kryje dupę? Kurde, różowy i biały, różowy mu ciągle kryje dupę. Oni ciągle piszą skip, to na bank są oni. Na bank. Różowy ciągle ze mną łaził, a biały widziałem zresztą jako duch. Oczywiście się nic nie odzywałem, Maciek mnie nie słyszał, że na wentach. Bo na pomarańczowego, bo jest podejrzany. Nie, prawda! Jestem martwy, mam gówno do gadania teraz. Nikt mnie nie może, nikt mnie nie słyszy, no.
Nie, przyznam się z ręką na sercu, że Maciek mnie nie słyszy. No, Maciuś, halo, Maciuś, no i...
Co za trolle to są.
<laughs> Mówię, ewidentnie mnie nie słyszy, nie? Ciekawe. Jakaś logika powinna być w tej grze, żeby na ile tego paliwa starczy. Mhm. Gdzie teraz? Dobra, to zaraz. No! <laughs> Ej, no co to jest? Ej, no co to jest za... Ej, no ludzie, ale weźcie grajcie z głową, no. Ej, ale my to mamy grać normalnie, ale grajmy normalnie, no. Ludzie. Kurde, wy weźmiecie sobie, kurde, w teamie zrobicie, to jest chamskie. Nie no, tak to nie róbmy, no. Maciek, ja przypuszczam, że oni siedzą na czacie w cztery osoby i oni, nawet jak ktoś jest impostorem, to jeden mówi drugiemu i oni to, kurde, mają po prostu teama.
No ale no co to jest za gra, no?
No właśnie o to mi chodzi, trzeba im napisać po prostu. Tak to nie róbcie, no. My gramy normalnie. Tak, gramy normalnie. Kurde, jest dwóch tych. Czarny nie jest impostorem, widzi, że biały skakuje do wenta, ale nie zgłasza tego, stoi jak ta pierdoła, nie? Ja bym chciał, żebyśmy grali normalnie, a nie tak, kurde, że weźmiecie sobie w cztery osoby, z czego dwie są impostorem, dwie pozostałe wiedzą, pomimo tego, że są kryminałtami i w ogóle nic z tym nie robią.
No nie wierzę.
Co, wywaliło cię?
Nie no, zabił mnie i dostałem informację, że wywaliło mnie za cheaty.
Co?
Ja pierdolę.
Dobra, wiesz co? Trzeba będzie to inaczej rozegrać.
Także tego.
Teraz pokażę wstawkę i wy mi powiecie, czy to jest normalna gra.
Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake.
Kurka pełna. Nie przeszkadzam w odcinku.
No ej! Ej, jeżeli różowy nie jest impostorem, to kurde, co to jest za granie, że tego nie zgłasza? Ludzie, ale tak to się nie bawmy.
No co to jest? Znaczy, jeżeli różowy jest impostorem, no to zwracam honor, ale jeżeli nie jest, no to kurde, sorry, przepraszam. Zresztą zaraz zobaczymy. Jeżeli różowy jest impostorem, to się nie będę czepiał tego, ale jeżeli jest crewmate'em, to po prostu... No, skip. Nie no, przepraszam was najmocniej z całym szacunkiem, ale to granie to jest po prostu istny cyrk. Maciek, jesteś?
Tak, tak.
Zobaczysz sobie zresztą na nagraniu. Ja niczego nie mogę się doczepić, jeżeli chodzi o zasady naszego regulaminu. Ale jeżeli... Zaraz zresztą zobaczę. <clears throat> Zobaczymy, kto jest drugim impostorem.
A ty zginąłeś już?
Tak, zginąłem. Ale różowy się kręcił obok ciał, w ogóle ich nie zgłaszał.
No to biały jest.
Jestem ciekaw... Dobra. Co? Różowy nie był impostorem? Co to jest za granie? A kręcił się obok ciał. Przepraszam najmocniej, ale akurat to na normalne granie nie wygląda. No przepraszam, no zresztą zobaczcie to. Ja to jeszcze regulamin zmienię, żebyśmy grali w miarę normalnie, bo to akurat jest chore. Grajmy ludzie normalnie, jak widzicie ciało, to je zgłaszajcie, nie przechodzicie obok, no ludzie, no. Was jest więcej, my jesteśmy tylko dwóch, ja i Maciek, więc no. Trzeba, nie róbcie takich teamów. Nie, teamów nie będziemy robić, sorry. Dopiszę do zasad po prostu, że jest... No i zaraz zobaczymy kto. Pewnie ja będę, tak? Maciek, jak za tydzień zrobimy kolejne granie, to... Maciek, jesteś? Halo?
Jestem, jestem.
Jak za tydzień zrobimy kolejne granie, to... No dobra, widzę, że już jest używanie niecenzuralnych słów. Dobra. Za tydzień sobie zrobimy jeszcze jedno granie. Kulturalnie to zrobimy. Ja ten regulamin trochę podrasuję i żadnych teamów, kurde, nie będzie. Ja żadnych teamów nie robię. Sorry. Sorry, ale to nie wchodzi w grę. Więc dobra, skończymy ten meczyk i to, o, ja z nim gadam, no proszę, boż. O, to nie on, ja z nim gadam. Znaczy, my z Maćkiem się oczywiście porozumiewamy jakoś, nie? Ale wtedy, kiedy potrzeba, nie? Jak na przykład ktoś jest martwy, to się po prostu nie odzywa, nie? W trakcie gry czasami się coś człowiek odezwie, ale to...
Znaczy, mnie najbardziej rozwaliłoby, jakby gościu powiedział, że to na przykład, o, to biały zabił, a skąd to wiesz? Bo ten, co zginął, mi powiedział. No to to już by było po prostu śmieszne, śmiech na sali.
Racja, racja.
No to było chore. Ja nie głosuję, pierdzielę. Albo skip. Dobra, ja się teraz nic nie odzywam. To jest po prostu śmieszne, co się teraz dzieje. Ten odcinek to jest po prostu jeden wielki cyrk. No zresztą jest. To on jest impostor, tak? Ja. Dobra, to było na tyle. Był ze mną djmaciao, wbijajcie do niego na kanał. Ja się z wami żegnam. Trzymcie się i do zobaczenia.